Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Widzicie, pewnie jestem ubrana jak na Syberię, ale tak jest. Serio. Jakby jest minus 12 stopni w tym momencie chyba tu. A ja dzisiaj wybieram się w teren, ponieważ gdyż, pewnie jak już wiecie czy nie wiecie, oglądaliście wcześniejszy odcinek, to wiecie, można się umawiać do nas w terenik i na rajdzik. Z tym, że na rajdzik, no nie wiem, jak ktoś lubi taki ekstremalny rajd w zimę, to zapraszam. Aczkolwiek w lato wiadomo, będzie na pewno lepiej, bo te warunki będą też lepsze. Nie trzeba się ubierać. Patrzcie, jak tam Śnieżkę widać. Dzień dobry! Ale ty byś straszony, o kurde, ale ci sierść. Proszę bardzo. Masz zamarzniętą marchewkę. Dobra? Biedny, nie może pokroić jej. No niestety zamarzła, Wilbuś. Niestety, ale było minus tyle stopni, że to wszystko zamarzało. Twoja grzywa, widzę, że żyje własnym życiem. Wytyfy. Jeszcze raz muszę ci ściąć tego irokeza, może lepiej faktycznie trochę krócej, bo to nie wygląda jak irokez Wilber teraz. Dzień dobry, Syśku. Haki ma derkę założoną, bo jak przyszły mrozy, to jej założyłam. Proszę. Wilberze będę prowadzić tereny, bo wiadomo, Wilber się dopiero uczy. A Haki to jest taki weteran, że wszystko umie. Tak naprawdę. Sorry, że mnie to tak słabo słychać, ale widzicie, mam ten taki zabezpieczony, bo o, ta smile robi. Koniu, no. I co to za smile? No co? Tak? Już nie mam marchewki, pójdźmy pod wiatę. Wilber da rady, proszę Państwa, dzisiaj zagalopować ze mną, bo wiadomo, jak ktoś by chciał się teren z galopami umówić, no to Wilber już musi być gotowy na to. I zobaczymy, czy będzie w stanie galopować pierwszy. No wszystko się zobaczy, więc to będą jego takie pierwsze galopy. Pierwsze, pierwsze. Nie, Wilbuś? No dokładnie. A 4 lata w marcu kończy, no to jeszcze w 2 miesiące to stwierdziłam, kurde, tam 2 miesiące różnicy, Wilber już jest mega nabudowany zresztą. Zresztą pewnie widzicie, że się mega zmienił. Zobaczcie na jego grzbiet. Jest taki już bardziej płaski, jak na hucuła przystało. Tylko że trochę szerokokątny, to już w ogóle nie widać. Więc jak najbardziej może już galopować z jeźdźcem. Wiadomo, nie, tam nie ma takiego jakichś szaleństw, nie będziemy robić. Ale tak, żeby zagalopować raz, dwa w terenie, to myślę, że dla niego nie będzie problemu. Tym bardziej, że ja ważę 50 kilo, także on nawet mnie nie czuje na tym grzbiecie. Nie, Haki?
No dokładnie. Dobra, idziemy. Wszystko zamarzło, patrzcie. Hit. Wilbur już gotowy. Spójrzcie. Postanowiłam, że wsiądę na niego dzisiaj w kantarze. Zobaczymy, jak będzie sobie radził. Dzisiaj ficik Wilbusia, będzie nas widać w lesie, tak Wilbuś? No dokładnie, dobrze. Haki też gotowa. Haki zdjęta derka, bo o, jak się mieni, ja pierdzielę. Ale ci tłuszczyk widać, koniu, patrzcie. Jaki tłuszczyk, no. Przytył koń ładnie, no, super. A ty marcheweczki chcesz, tak? A to na terenik miał być? No, trzymaj. Dobrze, proszę bardzo. Ale ten szerokokątny to ci wydłuża. I nawet szyję masz jako taką trochę już zbitą na tym szerokokątnym nawet. Bo tu macie normalnie, chociaż nie, to tak zakrzywia też. Dobra. Siadam na Wilbusia, GoPro oczywiście zamarzło. Nawet nie zdążyło nawet sekundy nagrać. Włączyłam, nagrywało chwilę i zrobiło pi, coś tam, too cold, kamera, coś tam, coś tam. I do widzenia. Bo jest minus 12, więc GoPro w minus 12, proszę Państwa, nie pracuje, jeśli chodzi o Hero 8. Niestety, więc będę musiała sobie jakoś poradzić telefonem. Super. Super, normalnie jakiegoś dzisiaj dostał szału. I zobaczcie, jak on stępem idzie. Jak on, o, o, o. I już marcheweczka, tak? Matka, dawaj marchewkę. Ty, dziadu. Dawaj, Haki oczywiście nas wyprzedziła. Jak to Hakamada. Bo jakże inaczej. Więc na razie sobie idziemy asfaltem. Powoli. Znaczy asfaltem. Właśnie dziwnie tu jest tak porobione, bo tutaj już się kończy asfalt, jest wjazd do lasu i nie można wjeżdżać do lasu, więc tu auta teoretycznie nie mogą jechać. Nielegalnie jakieś, widzicie, też przejeżdżają. Więc mam to na uwadze, ale Hakamada pięknie jest nauczona, że zawsze się zatrzymuje. A co ona z ogonem zrobiła, masakra. Zawsze się zatrzymuje ładnie, stoi, czeka, aż autko przejedzie. Ja, czy wy to słyszycie, jak on normalnie idzie stępem tym? Posłuchajcie sobie. No jakiś normalnie, nie wiem. Jakbym jechała na kucu islandzkim. On tak idzie. Wilber, to może jeszcze tyltem, czy toltem, jak ktoś tam wymawia, byś ten jechał. No. No mówię ci. Dobra, Haki, pójdziemy sobie na łąkę taką galopopolną. A, dupa blada się, jak ja... A. Nie wiem, czy ja w ogóle to się uda. Jak Haki luzem idzie, to ona zawsze będzie pierwsza iść w takim razie. Jak nawet jest kłus czy galop, ja jej smuknę, ona i tak pierwsza leci. Więc dzisiaj chyba takiego 100% testu nie zrobimy, wiecie? Ale dobra. Dobry i to już taki nawet test, czy zagalopuje. Haki, prut, prut. Jeszcze nie. Wilbuś w krzak. Super, koń terenowy, brawo. Co ta gałązka? Wytyfy. Dobra. No i dawaj, Luś. Haki, jesteś gotowa?
Taki hop. Super, Wilbur. Hop, Haki. Dobry. Super, Haki. Tak jest. Ej, galopujemy, ty. Dawaj, Wilbuś. Brawo! Ale na tobie jest tak wygodnie, że nawet nie wiem, czy ty galopujesz, nie? Dobra, prrt. Ale żeś zrobił, Wilbur, brawo! Tak jest. Super, Hucu. Super, Haki, poprowadziłaś galop, brawo! Super koń. Teraz kłusem, dobra. Najlepsze jest to, że ja na dalszym ciągu trzymam ten telefon. <laughs> Więc nie jest łatwo. O, ta jeszcze galopuje sobie tam. <laughs> Dobrze. O, jaki świr! Haki. O, to jest jej ulubiona łąka. Super, i prrt. Ale zatrzymanie. On na prrt zatrzymał się do zera. Dobrze, przynajmniej jest bezpiecznym koniem. Brawo, Wilbur! I jak? Galop z matką. On normalnie tak galopuje płytko, naprawdę, że to jest jakiś absurd. To normalnie jakbym na fotelu siedziała, nie? O! Aha! Tylko tu Wilbur się nie tarzy, ty masz siodło. No, niestety. Nie dzisiaj. Nie dzisiaj, nie ten dzień, nie ta godzina. I nie to miejsce. <laughs> No matko bosko, koniu. Ty uwielbiasz śnieg. No przecież zapomniałam. Jak śnieg, to ta będzie się tarzać. Dobra, idziemy dalej. Chodź, Haki. O, o, o! <laughs> Jak się zerwała. O, Wilbur takie... <clears throat> Ja już nie biegnę. O, o, Haki! A co? A co to było? A kupił! Mówiłam, nie no, ona jakiegoś świra dostała. Dawaj! No nie no, uwielbiam ją. Dawaj pryki, tak, dawaj, dawaj, pięknie. Dzisiejsza atrakcja. Dzisiejsza atrakcja to jest... O, o, o! To są zrywanie się dzikie hakamady niczym Mustang Dzikiej Doliny. I idziemy dalej. W ogóle spokojnie, hakamada tak nie robi, jak <laughs> się na niej jedzie. Ona normalnie jak jest luzem, to zamienia się w dzikiego Mustanga. Tak zawsze było i zawsze będzie. A jak na nią siada człowiek, czy na przykład dziecko malutkie, to nagle jest koń anioł po prostu, nie? Zresztą Wilbur też tak odwala, jak jest luzem.
O. Dobrze, koniu. Ale wiesz co? Wiesz, ty prowadzisz teren, naprawdę. Jak ja bym miała wszystko robić to, co ty na Wilberze, to już dawno mnie na Wilberze by nie było. <laughs> Nie, Wilbuś? Ale ty jesteś kochany, naprawdę. No, widzisz. Z tempikiem sobie ładnie idziemy. Nie musimy galopować. No, idziemy sobie stępem. Dokładnie. Jak matka da łydkę, to wtedy. Dobra? Dobrze, super. No, ale zobaczcie, Wilber bardzo fajnie, mimo że tego jest na kantarze w ogóle, nie? Ten kantar nie służy do jazdy, ja tak naprawdę no, cały czas na luźnych wozach na nim jadę. Ewentualnie podpowiadam, czy skręcamy, czy hamujemy. W ogóle w kieszeni nagrywał mi się film przez 17 minut powodzenia życzę. Hit normalnie jakiś ewenement. W dalszym ciągu jedziemy sobie ścieżką konną, naszą tutaj lokalną, przez góry Krucze na Czarny Las, dokładnie tam na te krzeszowskie pasmo. Wilbuś, poczekaj tutaj. Więc naprawdę tereny mamy tutaj znakomite. I zapraszam serdecznie, niezależnie od wieku. Wiadomo, że tam do 80 kg, bo haki więcej nie udźwignie. Ale co? No ale w każdym wieku może przyjechać ktoś na teren na każdym poziomie umiejętności, bo teren po prostu dostosowywuje do umiejętności. No, czy na przykład jak ktoś nie siedział nigdy na koniu, to wtedy biorę w ręku na spacer haki. Patrzcie na gnoma. To ja myślałam, że Wilber jest taki geniusz, że po krzakach, a widocznie Hakamada też. Trochę wygląda się jak sarna, wiesz? Tak z daleka haki. Jak sarna koniu. Dobra, tutaj chyba mamy ścieżkę konną, która jest... What? Co jest grane? Aha, coś nie pykło. Dobra, idziemy tędy, Wilbuś, zobaczymy. O, ale tu jest piękny widok, koniu. Tu musimy na tereny koniecznie widzów zabierać. Ja cię sunę, ale widok. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Widać, nie widać. Oddala na maksa ten widok, nie? Na kamerze. Zobaczycie, że te góry są o wiele, wiele bardziej blisko. Nie wiem, jak wam tutaj ująć, jak oni tak stoją. <laughs> I cyk na miniaturkę. Zapraszamy w tereny. <laughs> Nie, ale serdecznie zapraszam na Instagram wiadomości prywatnej albo w opisie macie mój e-mail, jeśli nie macie Instagrama. I tam możecie śmiało do mnie napisać. I wtedy ja was umawiam na jazdę. I tak, właśnie ja skończyłam na tym, że co? Że dostosowane do umiejętności. Tak, na przykład samym stępem możemy też jechać, jak ktoś dopiero zaczyna jeździć, ale też umie już prowadzić konia pewnie i w ogóle, bo Hakamada jest no, cudownym koniem, jak i dla zaawansowanych, żeby sobie poskakali w terenie, jak i dla początkujących. No wtedy w takiego osła się zmienia. Zresztą widać. Zresztą widać tego osła.
Dojechaliśmy do łąki. I dobra, zobaczymy, czy Wilbuś zagalopuje ze mną. Jako pierwszy. Najdek. Hop. Dobry! Tak, super haki. No, ale haki musiała nas wyprzedzić. Tak, super. O nie, na drodze jest przeszkoda. Dobrze. Koniu. No i super. Bo tutaj trochę oblodzone jest, to nie. Super koń! Daj Wilbek! Uhu! Dobry! I super! I sport. Brawo, marcheweczka się należy. Proszę bardzo. Brawo, Wilber. Ale ci wąsy zamarzły. <laughs> Super koń, brawo. A Haki już polazła. Dziadu! To pierwsze galopy Wilbera, to tak nie będzie za tą biegnął, ty. Ty, ale normalnie tak zachód słońca na tle. <laughs> Jaka zawrotka w ogóle. Hit, konie, hit. Taka ładna sobie leci. Dobry. Bardzo dobry, Wilber. Bardzo dobry. I ogólnie od razu stoi. Fajny koń. Będziesz mega bezpiecznym koniem w przyszłości. Bo na razie to jeszcze trochę ma tam w głowie takie, wiecie, odpały. Więc nie nadaje się dla początkujących osób na pewno. Ale jak ktoś przyjedzie taki zaawansowany, ogarnięty i oczywiście lekki i wzrostowo niski, to wtedy może i pozwolę na Wilbusiu się przejechać w tym terenie. I zobaczymy, jak zareaguje, bo na razie tylko ja na nim jeżdżę. I na razie bardzo fajnie mu idzie, nie, Wilber? Dokładnie. Pip. O, matka, dawaj. <laughs> No piękny jest ten widok. Tam będziemy jeździć w te rajdy. Patrzcie, jaka tu jest piękna, duża łąka. Niestety ona nie zawsze jest jakby dostępna, bo raz na przykład jest rzepak, raz jest coś zaorane i raczej nie można tu wjeżdżać. No ale widzicie, tu jest jakiś ciąg jechał i trawa widać, że wyrosła, więc chyba albo było zaorane, albo nie, nie wiem. W każdym bądź razie na pewno nie będziemy niszczyć, bo to jest całkowicie zamarznięte, więc sobie przejedziemy. Ale naprawdę jak ta łąka na przykład jest łąką przez lato, to tutaj naprawdę co tu się wyprawiało. Nawet tutaj Klaudia na Dakocie pierwszy raz spadła. Tutaj taką fotkę zrobiła właśnie w tym miejscu.
Bardzo fajna jest ta łąka. No i mam nadzieję, że będzie dostępna i będziecie mogli też się nią przejechać, prawda, Wilbuś? Więc my zmierzamy w stronę stajni, tam do góry. Tu piękne pasmo na klasztor tam też. O, widać. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Trochę widać, dobra. Słuchajcie, tryb autopilot załączony. Proszę bardzo. Wracamy sobie już do stajni. Włączyłam tą aplikację taką, zobaczymy, czy ona zmierzy tą trasę. I taka, jak ona się nazywała? Jak się nazywała? Nie pamiętam nawet. O co ona tam po prostu trasy zapisuje w 3D, coś takiego. Zobaczymy, jak się uda. Ile nam to zajęło. Tak naprawdę bardzo dużo się zatrzymywaliśmy po drodze, więc to nie będzie też idealnie pokazywać, ile cały teren taki, wiecie, bez zatrzymania. Żeby zobaczyć. W ogóle ja tak wodzę zrobiłam, że jak on się schyla o trawę, to sobie tu łapiecie i nie musicie, wiecie, tak o robić, nie? No on sobie idzie stępem, tu łapiecie, taki dzyndzel i cyk. A jak chcecie na kontakt, to łapiecie normalnie tutaj jedna i druga. O, proszę bardzo. <laughs> Więc taki pomysł zrobiłam i fajnie się sprawdza, jeśli chodzi o Wilbera. Na haki też by się sprawdził, tylko muszę takie długie wodze na nią kupić, bo wszystkie stały się nagle za krótkie. Zresztą zobaczcie, one by musiały być 3,5 metra te wodze. No, wracamy, konie. Chodźcie, bo już zimno. No. O, haki. Uważnie. Tak, uważnie, jak ona ten cofa po tym lodzie. Dobra, konie. No dawaj, haki. Piękna zawrótka. Zawrótka. Piękne zawracanie, konie. Haki. To Wilber w las, Hakamady. Wilber w las. <laughs> Jak tam, konie, po treningu? Wszystko dobrze, haki? Tak, ty się nawet nie spociłaś. Hit. Ale cię prześwietliło. Nasyciło w sumie. Wilbuś. Patrzcie, Wilbuś spocony. No ale on też będzie bardziej spocony, bo no, ma dwa razy dłuższą sierść i grubszą. Sobie wyhodował, no to wiadomo, że się spoci. Ale i tak dzisiaj mamy zaliczone dwa galopy, Wilbuś. Więc bardzo fajnie. Cieszę się, że będziesz mógł prowadzić galopy. Zresztą, znaczy trochę było ukłamane, bo jak Haki nas wyprzedzała, to ty przyspieszałeś. Nie wiem, czy będziesz w stanie pierwszy galopować, ale zobaczymy. Najwyżej po prostu będziecie z Hakamadą pierwsi galopem lecieć, a ja za wami z tyłu. Haki doskonale wszystkie trasy zna, więc ona bez problemu. Wilbuś, poczekaj. Ta przesuń mi zadzik. Dziękuję.
Dziękuję, już biorę. Chciałam widzom pokazać, a to nie jest takie łatwe jedną ręką. To mówią, że jedną ręką to sobie możesz podrapać, a nie kurde konia rozsiodływać, więc ja go rozsiodłam i zaraz dereczkę polarową zarzucimy, żeby trochę wysechł. Patrzcie to, widzicie? I to jest normalnie zamarznięte. Co jest grane? Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale zobaczcie, jak z Wilbera paruje. Normalnie paruje jak nie wiem. Wilbuś, lokomotywa. Dobra, zarzucę ci tą derkę, chociaż jest cała brudna. Trudno. Ty i tak jesteś brudny, jak zawsze. Ale musi derka być. Żebyś nie rozchorował mi się tu, chociaż wiatr nie wieje, ale patrzcie, no Wilbera jest ta derka akurat tak duża, że on normalnie ma kaptur jeszcze w połowie, no. No super, koniu. No, chwilę poczekamy. Sobie ładnie wszystko wsiąknie w tą dereczkę. Jeszcze zaraz tak oporobię, żeby tu ładnie wszystko wsiąkło. I wtedy będzie, nie? Lubuś na pastwisko pójdziecie i jaka ładnie założy derkę jej. Patrz, ona jak zwykle, ja specjalnie tą drugą belę, na tą drugą belę założyłam siatkę taką, wiecie o co, taką. To nie! Musi! Musi jeść z tej drugiej beli, bo ta pierwsza to nie smakuje, tak? Dokładnie. Dobra, ci się spociła, to mogę już zarzucać na ciebie tą derkę. Przeżyję, to będzie dobre. Dmuchały na chwilę włączę, bo dam maksymalne ogrzewanie. Patrzcie na mój nochal. Normalnie ewenement. No jeszcze tak zimno chyba dawno u nas nie było. W sumie już mamy ładny zachodzik. O, wam pokażę ładny zachodzik tam akurat przy domu sąsiada. No i lecimy, proszę Państwa. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym nagrywała na przykład z widzami tereny, albo ogólnie takie trendy czy rajdy, to łapka w górę. Dokładnie. Łapki w górę są bardzo ważne. I subskrybujcie kanał tam na dole, może kiedyś uda nam się tutaj na tym kanale wspólnie zdobyć 100 tysięcy obserwacji, subskrypcji i wtedy będę miała srebrne przyciski. To chyba będzie już ponad moje marzenia, tak szczerze. I do zobaczenia do następnego odcineczka. Buziaczki, pa pa.